Mamy tak, jeansowy total look, szarą marynarkę oversize'ową i złote kozaki. I do tego świetny będzie trencz. Teraz mamy czarny total look. Dla miłośniczek czarnego, bo wiem, że są takie dziewczyny. I tym razem srebrne buty. I myślę, że do tego świetny będzie trencz. Teraz beżowy total look i srebrne baletki. Srebrna torba worek. I myślę, że dobry będzie do tego trencz. I świetny będzie do tego trencz. Zielony total look, oliwka, kaki, cargo, cargo, szary, srebrne kowbojki.